Witam 21 grudnia 2015. Troszkę spostrzeżeń hodowlanych. Nagrałem 3 klipy poświęcone poradom. Ostatni poświęcony metodzie wdowieństwa totalnego. Warto śledzić te porady, by wzbogacić swoją wiedzę. Dzisiaj, z uwagi na to, że okres już świąteczny, chciałem pokusić się o podsumowanie hodowli na słonecznym gołębniku oraz przekazać trochę tajemnych porad. Najważniejszym wskaźnikiem hodowli jest wydolność lotowa. To też selekcję zawsze prowadzimy według jednego kryteria. To jest powrotnolotności. Gołąb pocztowy jest tak skonstruowany, że nie widać poprzez fenotyp, czyli zewnętrzne oznaki budowy oka, skrzydła, jego prawdziwych możliwości lotowych. Dopiero lot, czyli powrót z miejsca startu do gniazda rodzinnego, uwidacznia jego faktyczne zdolności. Wobec powyższego odłóżmy między bajki opowieści różnych szarlatanów, którzy twierdzą, że poprzez zaglądanie między innymi lupą do oka można odkryć jakoby znaki. Nic takiego nie ma. Jeśli chodzi o oko, to główną składową oka jest źrenica, która ma za zadanie regulować ilość wpadającego światła. Czym widniej, tym źrenica się zmniejsza, czym ciemniej, tym średnica się rozszerza. Natomiast barwa tęczówki w żaden sposób nie jest wyznacznikiem wydolności lotowej. Wokół gołębia dopatrujemy się jedynie zdrowia i witalności. Jeśli chodzi o budowę skrzydła, tu najlepszym wskaźnikiem będzie możliwość oglądania najszybszych gołębi. Ten zaszczyt dostępują sędziowie na wystawach, którzy mają możliwość oglądania wyczynowców. Temu też o rady należy się ich pytać. Również w swojej własnej hodowli należy gruntownie analizować budowę skrzydła. Dla mnie osobiście najistotniejszy jest uskok lotek pierwszego rzędu od lotek drugiego rzędu i on wynosi średnio około 13 mm. Czyli drugi rząd lotek jest krótszy. On jest tylko płaszczyzną nośną lotu. Natomiast lotki pierwszego rzędu są lotkami napędowymi. Ich ostatnie cztery lotki są niejako cofnięte, czyli tworzą linię prostą. Jest to spowodowane linią, siłą odśrodkową, która działa na te lotki. Baczne obserwowanie lotek i skrzydeł lotników pozwoli nam wyrobić sobie ten osąd. Gołąb w ręce musi dobrze leżeć, to znaczy musi mieć dobrą równowagę. Widełki muszą leżeć na przedłużeniu mostka, czyli tworzyć jeden owal. Jest różnica między gołębiami typowo sprinterskimi, którzy z reguły są troszkę większe. Do tych gołębi należy zaliczyć linię gołębi Jansen, którzy przez dziesięciolecia specjalizowali się w lotach krótkich. Niemniej jednak należy preferować w hodowli gołębie średnie, które nadają się na wszystkie dystanse. Praca z takimi gołębiami jest o wiele lżejsza. W hodowli należy się specjalizować, to znaczy hodować takie gołębie, którym najbardziej możemy poświęcić swój czas. Trudno bowiem oblecieć cały sezon, podczas gdy jeszcze człowiek musi powiązać to z pracą zawodową i poświęcić czas dla rodziny.
Z reguły gołębie roczne lotujemy na kategorie A i B, czyli loty 200, 300, maksymalnie 400 km. Gołębi rocznych nie angażujemy w lotach 500 i 700 km, ponieważ te loty wyczerpują te młode organizmy. Przyjęło się jednak, że jeden lot 500 km przy wietrze w tył nie zaszkodzi gołębiom rocznym. Tak oszczędnie lotowane gołębie w przyszłości wykażą swoje zdolności na dłuższych dystansach 500 i 700 km. To tyle w części pierwszej. Za chwilę część druga.